Szanowni Państwo, prezydent Rzeczypospolitej pan Andrzej Duda wygłosi oświadczenie.
Wzmocnienie wschodniej flanki NATO staje się faktem. Decyzje podjęte na szczycie są kluczowe dla bezpieczeństwa Polski i naszego regionu.
NATO odniosło sukces na tym szczycie i Polska odniosła sukces na tym szczycie jako członek Sojuszu Północnoatlantyckiego.
Dla państw wschodu Europy kluczowe jest zaangażowanie Stanów Zjednoczonych, które na tym szczycie zostało potwierdzone.
In this challenging moment,
W tym trudnym momencie chciałem jasno określić, że poparcie Stanów Zjednoczonych dla bezpieczeństwa Europy nigdy się nie zmieni.
Podjęte decyzje to odpowiedź na agresywne działania Rosji. Zdaniem szefa NATO jest ona gotowa do wykorzystywania armii przeciwko sąsiadom. Dlatego tak ważne było pokazanie jedności.
We also see
Widzimy, że Rosja zwiększa swoje możliwości wojskowe, przeszkoliła swoje wojska i potroiła budżet na obronę.
Premier David Cameron zapewniał, że oprócz wzmocnienia wschodniej flanki Wielka Brytania wyśle 3000 żołnierzy, którzy zasilą działającą w Polsce szpicę NATO.
The multinational spearhead force that we agreed at the Wales summit is now operational.
Szpica, która została omówiona w trakcie szczytu w Walii, już działa i za kilka dni te siły zostaną wzmocnione, co oznacza, że wysyłamy mocny sygnał w kierunku Rosji, że NATO będzie gotowe do szybkiego działania.
It's capable of deploying anywhere on Alliance territory in just a few days. So it sends a strong, clear message to Russia that NATO stands ready to respond quickly.
W czterech państwach naszego regionu będzie stacjonowało po jednej batalionowej grupie bojowej. W Polsce dowodzić będą Amerykanie, w Estonii Brytyjczycy, na Litwie Niemcy, a Kanada odpowiadać będzie za terytorium Łotwy. W sumie 4000 żołnierzy. W Polsce wraz ze szpicą NATO w jednej chwili może pojawić się nawet 10 tysięcy żołnierzy, ale nasze zaangażowanie również się zwiększy.
Doceniamy to, że państwa sojuszu chcą rozmieścić swoje oddziały na naszych terytoriach. Współmiernie do naszych możliwości jesteśmy w stanie przyjąć większą odpowiedzialność za bezpieczeństwo wschodniej i południowej flanki.
Oprócz kluczowej współpracy w ramach NATO dla Polski ważne jest też partnerstwo w Grupie Wyszehradzkiej. Dziś na szczycie spotkali się szefowie dyplomacji czterech państw.
Po 25 latach marka w Europie jest to grupa rozpoznawalna.
Liderzy potwierdzili podjęte wczoraj zobowiązania. Nieformalne rozmowy toczyły się do późnego wieczora podczas kolacji roboczych.
The main message from that
Główne przesłanie z naszego posiłku sprowadza się do tego, że sojusz wciąż jest zjednoczony, że stoimy ramię w ramię w naszym wspólnym celu, silnej obronie i konstruktywnym dialogu.
Rozmieszczenie sił państw NATO w Polsce i pozostałych państwach regionu nastąpi na początku 2017 roku. Bartłomiej Graczak, Wiadomości.